Dobrze.
Dziękuję. Okej. Na kogo piszemy?
E, to Kaczmarek.
No. To pan.
To ja.
To czemu ja do pana Bartek powiedzie?
To ja.
Bartek, tak.
<laughs>
Kod pocztowy?
E, tutaj?
Mhm.
Kurczę, to muszę sprawdzić, bo kodu jeszcze się nie nauczyłem.
Okej.
Zaraz zobaczę.
Ulica Kopernika.
Miejsce pod podłogówkę. Ciepło. Zaraz zobaczycie, na czym polega audyt wymagany pod czyste powietrze.
czterdzieści dwa czterysta osiemdziesiąt.
Lorenzo. Numer telefonu?
pięćset osiemnaście dziewięć dwa osiem
Mhm. Mhm. Mailowy?
Markos
Aha.
trójka cyfra małpa O P kropka P
Dzisiaj, żeby dostać dotację z czystego powietrza, niezbędny jest audyt energetyczny, a po
Okej. Numer mieszkania.
L.
wykonaniu inwestycji świadectwo.
Rok budowy pan kojarzy?
Oj.
Albo lata.
Musiałbym w dokumentach sprawdzić, ale tam chyba też nie zakreślam, tam jakoś koło.
No nie. Do tego się dowiemy.
Mhm.
Jakie było źródło ogrzewania? Jakie jest?
E, teraz jest obecnie jeszcze e, piec. Tak, dokładnie.
Węglowy, tak? Grzejniczki jakie były?
Były. E, tak emaliowane.
Żeliwne też.
Mhm.
Okej. Termostatów nie było.
Nie.
Mhm. Ciepła woda z kotła plus zasobnik, okej.
Tak.
Dobrze. Ściany zewnętrzne murowane z cegły.
Dokładnie.
Podłoga piach. I była drewniana?
Była drewniana. Tak.
Mhm. Dobrze. Strop nad nami jest drewniany.
Nie, betonowa.
Betonowy.
Betonowa.
Okay. Czy na tym stropie, na strychu jest jakaś warstwa trocin z wapnem?
Trociny, tak, takie.
Ok, mamy dostęp do tego strychu?
Mhm. E, ciężki, bo jest wejście od tej dobudówki i trzeba tam się przeczołgać by było po...
Mhm. Okej, dobra. I te trociny sobie leżą na wierzchu.
Tak, tak, tak.
Mhm. Mniej więcej grubościowo pan jest w stanie określić?
Bardzo cienko, cienko.
Cienko. Okay. Okienka wszędzie P C V mamy.
Tak.
Ok. Czy dysponuje pan powierzchnią mieszkalną z podatku od nieruchomości?
Mm.
To by trzeba zweryfikować.
O, muszę, mhm, dokładnie.
To sobie zweryfikujemy.
Mhm.
Ok. Plan. Pompa ciepła.
Podłogówka ma być.
Ogrzewanie podłogowe. Mhm. Bufor? Nie wiadomo.
Do pompy.
Będzie?
No pompa będzie z buforem i zbiornik C W i jakiś bufor, ale
Mhm.
Mhm.
wielkość to nie wiem, to będzie obliczone.
Okej. Dobrze. Ocieplenie ścian na pewno, ocieplenie podłogi, bo widać, że już coś tu się dzieje.
Mhm. Tak, tak.
No i plus ocieplenie strychu bym proponował.
Mhm. Dokładnie.
Mhm. Ściany plus strych. Okay. Przejdziemy sobie naokoło budynku, porobię fotografię elewacji, później będę prosił, żebyśmy tu wrócili, też sobie porobię fotki, zmierzę sobie powierzchnię użytkową według siebie, pan pokaże, gdzie ma być kuchnia, gdzie ma być łazienka.
Mhm. Dobra. Mhm. Dobra. Mhm. Dobra.
No i później rozwiniemy rozmowę.
Dobra.
Tu już przygotowanie pod ogrzewanie podłogowe. Potem będzie wylewka.
No to chodźmy na zewnątrz.
Cześć.
Aha, jeszcze jedno, tak? Tu się kończy mieszkanko, tak?
Tak, no to już kotło jest.
To jest kotłownia, okej. Okej. Jeszcze sobie wejdziemy na geoportal, zobaczymy, jak to wygląda.
Mhm.
Z tego względu, że
Tu jest póki co piec. Będzie zlikwidowany pod pompę ciepła, z uwagi na to, że będzie podłogówka i wszystko ocieplone.
Mhm. Mhm.
Zdanie to gospodarstwo.
Mhm. Rozumiem.
Już patrzę.
Hello.
Mhm. Możliwe, że coś robił.
Dziękuję. Pamięta pan, czy kotłownia chodzi w skład mieszkania, czy w gospodarcze?
Oj, nie mam zielonego pojęcia.
Chyba w gospodarcze, bo tu widać, że jest osobno.
Chyba tak, osobno już.
Dobra. No to co, poróbmy sobie fotki na początku od frontu.
Dobra.
Ma pan jakieś pytania do tego?
Ale jak na chwilę obecną nie.
No to ławiec taki standardowy.
Mhm.
No i pewnie pan będzie chciał ocieplać do tej samej pudełkowej.
I tyle.
Do, do gruntu będzie pan chciał ocieplać, nie?
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Okej. No dobrze. Dobra. Mhm. Jeżeli pan ma jakąś trocin z wapnem, można to zrobić w sposób prosty i chyba najtańszy, czyli usunięcie tych trocin i ułożenie wełny mineralnej tak na goło.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, takie dwadzieścia pięć centymetrów około. Zwykle z obliczeń wychodzi dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy.
Mhm.
dwadzieścia trzy pan nigdzie nie kupi, dwadzieścia dwa też ciężko byłoby skompletować, dlatego się kupuje na przykład dziesięć plus piętnaście.
Mhm. Mhm.
No i tam jak pan chce, to na przekładkę, no i mamy wszystko gotowe.
Przekłada się. Mhm. Mhm.
Okay. Dobra. No to zaczynamy rysowanie. Mamy drzwi. Mamy okno. Ok, to zaczynamy. Tu mamy czterysta dziesięć. Ok.
Właściciel pierwszy.
Dobrze. To łazienka zostaje tu.
Tak, dokładnie.
Tu jest przedpokój.
I to kuchnia.
Mm. jedenaście osiemdziesiąt. Dobra. sto jedenaście, sto czterdzieści trzy. dwa pięćset. Mhm. A gotowo będzie jest dwa sześćdziesiąt do sufitu?
Gdzieś coś koło tego.
Coś takiego.
Mhm.
Mhm.
Dyliżansem.
Jeden, dwa, dwadzieścia, dwadzieścia. sto siedemdziesiąt pięć, sto czterdzieści jeden. To jest
Tak.
Mhm. Aha. jedenaście pięćdziesiąt.
Piąteczka, Marcin.
czternaście dziewięćdziesiąt trzy. Sto osiem. Dwadzieścia. Światełko mamy.
Już podpalimy.
O, aha.
Tu mamy kociołek. O. Tu sobie złapiemy wysokość. sto dziewięćdziesiąt pięć, dwieście. Mhm. Ta pompa ciepła tutaj będzie zamontowana?
Tak.
Jednostka wewnętrzna?
Tak.
Okej.
I zbiornik też.
Aha. No dobrze. Chodźmy na zewnątrz.
Cześć.
Na półtora cegła murowa.
Mhm.
Mhm. Dobra. Jeszcze złapmy się mniej więcej. trzy trzydzieści dwa. trzy trzydzieści dwa. Tą wysokość mamy. Chodźmy tam. Mógłbym pana prosić o numer sobie przytrzymania karteczki?
Mhm. Pewnie, pewnie, pewnie.
Czy pan podkręcił, pan...
Dobra.
Okej, tu mamy osiem dziewięćdziesiąt. Złapię sobie wysokość. cztery dwadzieścia pięć. Ok. Tu mamy siedem czterdzieści. siedem czterdzieści.
Na razie audyt, żeby klient dostał dotację.
Mamy cztery czterdzieści pięć, cztery cztery pięć. Mógłbym pana znowu prosić?
Tak, pewnie, pewnie.
Niestety takich długich rąk nie mam, ale przydałoby się.
Dokładnie. <laughs>
Jeszcze tu przejdziemy, panie.
Mhm. To możemy tędy przejść.
Aha.
Lepiej nawet, bo trochę trawy jest.
Tak. Tu mamy osiem osiemdziesiąt sześć. osiem osiem sześć. Zobaczmy, czy z drugiej strony będzie. Mhm. Znowu B. Zaraz już jest B. cztery sześćdziesiąt. I T. Mogę pana prosić chyba ostatni raz.
Pewnie. Dobra.
osiem osiemdziesiąt trzy.
I tu będzie trzeba to zaputać.
Mhm.
Albo po.
Dokładnie.
Okej, foteczka.
No i myślę, że na razie to by było tyle.
To wszystko, tak?
Tak. Chodźmy w jakimś miejscu zerknijmy.
Mhm.
Teraz będzie omówienie, co trzeba zrobić, żeby cokolwiek ruszyć.
Tu też jest strych.
E, tu jest takie w zasadzie e, przejście od tamtej strony tylko.
Tak. Aha.
Tak, żeby dostać się na strych, to się trzeba w tym miejscu pod dachem przeczołgać dosłownie, nie?
Aha. Przeczołgać, tak? Aha. Czyli tu też będzie strych, tak? Płyta betonowa i tutaj taki kawałeczek.
Tak, tak, tak. Tak.
Dobrze. Mhm. No to ja to widzę, tak.
Mhm.
Okienko standardowo, nowa.
Mhm.
Drzwi zewnętrzne pewnie też sobie pan życzy nowe.
Tak.
W temacie ścian zewnętrznych pytanie. Czy styropian biały, czy styropian grafitowy pana interesuje?
No myślę, że bardziej już grafitowy.
No to takie minimum może wyjść czternaście piętnaście, montujemy piętnastkę.
Mhm. Mhm.
Podłoga na gruncie. Prawdopodobnie styropian podłogowy około dziesięć centymetrów.
Mhm.
Strych, usuwamy te trociny, pakujemy dwadzieścia pięć wełny. Instalację mamy omówione, no i to jest właściwie koniec.
Mhm. Mhm.
Tu nie ma żadnych miejsc, w których trzeba by jakoś szczególnie analizować.
Mhm.
Możemy jeszcze wziąć pod uwagę ścianę między kotłownią a mieszkaniem.
Mhm.
Z tego względu, że do tej pory pan miał kocioł, kocioł węglowy i on ogrzewał.
Tak. Mhm.
Jak będzie jednostka wewnętrzna pompy ciepła, no to tam będzie najzwyczajniej w świecie chłodniej.
Mhm.
Więc jeżeli byśmy mieli domknąć to wszystko taką ostatnią klamrą, dobrze byłoby się zastanowić nad możliwością ocieplenia tej ściany warstwą plus minus dziesięciocentymetrową.
Mhm. Ściany. Mhm.
Można to jeszcze potraktować wełną ze względów przeciwpożarowych.
Mhm.
Też około dziesiątki by wyszło.
Mhm. No rozumiem.
Mhm.
No to zróbmy tak. Standardowo. Ja materiał opracuję.
Mhm.
Do tygodnia wysyłam panu na mailu.
Mhm.
Rozpisuję założenia.
Mhm.
Dyskutujemy. Będzie jakaś chęć zmiany, no to zmieniamy.
Mhm.
No i jak tutaj się dogramy, no to dopiero wtedy to będzie drukowane, wydawane.
Mhm.
Dwa egzemplarze audytu w wersji papierowej, wersja elektroniczna, ten cały wniosek, który byś, musi być przez G W D zarejestrowany.
Mhm.
No i w zasadzie to jest tyle.
Mhm. No rozumiem.
Okej.
To ja, to ja będę kończył, jeszcze będziemy mieli pytania.
Mhm. Dobra.
Okej. Nie ma tutaj nie wiadomo czego, w sensie.
Tak wygląda audyt, przynajmniej jego część teoretyczna, bo potem praktycznie będzie trzeba to wykonać. Po wykonaniu audytu należy już zgłosić to do dotacji, gdyż teraz jakikolwiek poziom dofinansowania, bez względu czy to jest najniższy, czy najwyższy, wymaga najpierw audytu i dopiero potem możesz montować, czy to jest piec na pelet, czy pompę ciepła, bo inaczej, wbrew temu co mówią jakieś firmy, żeby Cię pozyskać, nie dostaniesz ani grosza na dotację. Jeżeli potrzebujesz profesjonalnego audytu, pięć siedem trzy zero dwa trzy dwa siedem cztery, wejdź na moją opinię, Bartosz Seller, Omnipotens, instalacje fotowoltaiczne. Nie dla ocieplenia klimatu, bo nie, czegoś takiego nie ma, tylko żeby zaoszczędzić na rachunkach. Dziękuję.